Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Numer telefonu we śnie ma kilka znaczeń. Zapowiada odpowiednie znajomości, spotkania z przyjaciółmi, wzmocnienie pozycji w pracy, ważne wiadomości. Ale także ten symbol, według śniącego, zapowiada konflikty, problemy w komunikacji, codzienną rutynę. Zrozumieć wizję snu można, jeśli przypomnisz sobie szczegóły. Wydarzenia, wiadomości, stałe sprawy. Zobaczyć numer telefonu we śnie oznacza: wkrótce rozpocznie się seria nieuchronnych wydarzeń, po których dowiesz się ważnych wiadomości. Marzyłeś o zobaczeniu numeru telefonu na papierze? Sonnik informuje, w rzeczywistości jesteś zbyt zajęty robieniem rzeczy i nie zwracasz uwagi na swoich bliskich, a oni cierpią z tego powodu. O czym marzysz, aby zmienić swój numer telefonu? Marzyciel chce zerwać więzi z przyjaciółmi, dobrymi znajomymi. Ważne informacje i potrzeba komunikacji. Jeśli dziewczyna marzy o tym, aby zobaczyć numer faceta, którego zna, oznacza to, że chce się spotkać, aby coś jej powiedzieć. Te fakty mogą być bardzo ważne, a nawet zmienić jej życie. Szukasz numeru telefonu we śnie? Sonnik oznacza, jesteś zbyt wycofany, doświadczasz problemów w komunikacji. Powinieneś częściej wychodzić ze swojej strefy komfortu, starać się poszerzać krąg komunikacji. Jakie działania zostały wykonane? Prawidłowa interpretacja snu jest możliwa na podstawie tego, co się wydarzyło. Szukać sytuacja konfliktowa w pracy, poprosić kogoś. Poproś znajomych o pomoc w rozwiązaniu jakiegoś problemu. Pisać i będziesz w stanie wzmocnić swoją pozycję w pracy, dać swoje nowy. Wielbiciel, wielbicielka wpisać i przypadkowo rozpowszechnić błędne informacje, które spowodują problemy, zmieniać, stracisz kontakt z przyjaciółmi. Również pisanie oznacza, będzie znajomość i zbliżenie z odpowiedzialnymi, interesującymi, wszechstronnymi ludźmi. Wymiana informacji, prośba o pomoc. Marzyłeś o podaniu swojego numeru telefonu? Marzyciel sugeruje, symbolizuje to wymianę informacji lub marzyciel pozwoli jakiejś bardzo bliskiej mu osobie. Podanie numeru telefonu we śnie oznacza, powinieneś sam wyjść z inicjatywą i poprosić kogoś o usługę lub poradę. O czym marzysz, gdy podajesz błędne cyfry w swoim numerze telefonu? Ma to poważne znaczenie. Jednak prawidłowe i fikcyjne cyfry należy rozpatrywać z punktu widzenia numerologii. Dreambook Millera, codzienne sprawy. Wyśnione cyfry numeru telefonu reprezentują bieżące sprawy, rutynę, codzienne obowiązki, czyli zwiniętą rutynę życia. Staraj się nie prowokować konfliktów.
Nieznane telefony we śnie zapowiadają sytuację konfliktową w pracy, więc kłótni, sprzeczek lepiej unikać. Powinieneś lojalnie komunikować się z kolegami dowolnej rangi, ponieważ od tego zależy twój sukces, a także perspektywy na przyszłość. O czym marzysz, aby zapisać czyjś numer telefonu komórkowego? Sonnik sugeruje, spróbuj zapamiętać go w rzeczywistości i zinterpretować. Aby to zrobić, musisz zesumać wszystkie liczby, a następnie zredukować sumę do jednego, którego wartość znajduje się w numerologii. Spotkania z przyjaciółmi, ważnymi osobami. Śniło ci się, że to zapisujesz. Wizja dziewczyny zapowiada uwagę wielbiciela, który jest dla niej nieprzyjemny, ponieważ kocha innego. Również zapisanie telefonu zapowiada spotkania i znajomości z osobami o wysokim statusie i pozycji. Sonnik podkreśla, są one w stanie odegrać znaczącą rolę w losie śpiącego, najważniejsze jest, aby nie przegapić szansy. Wybranie numeru telefonu i dotarcie do jakiegoś miejsca we śnie jest dobrym znakiem. Wkrótce spotkasz dobrego przyjaciela i spędzisz miło czas. Pomoc krewnych znajomych. Wybrać numer, ale nie dodzwonić się tam, gdzie chciałeś, we śnie oznacza: problemy nigdzie nie pójdą, będziesz musiał rozwiązać je własnymi siłami. Co oznacza sen o wybieraniu numeru stacjonarnego? Jest to odzwierciedlenie potrzeby śniącego w obcej pomocy. Ogólnie rzecz biorąc, numer telefonu we śnie zwiastuje wzmocnienie biznesu, które śpiący będzie w stanie osiągnąć, opierając się na dobrych kontaktach z właściwymi ludźmi. Telefon od byłego udostępnij. Autor Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. trzydzieści Jul dwadzieścia dwadzieścia dwa Ksyusza śnił mi się chłopak, którego twarzy nie pamiętam, podyktował mi swój numer telefonu i powiedział, że spotkamy się z nim w prawdziwym życiu. Numeru, który podyktował, też nie pamiętam. dziewiętnaście Jul dwadzieścia dwadzieścia dwa Śniło mi się, że mój ulubiony piosenkarz i ja spotkaliśmy się przypadkiem, przytulaliśmy się i rozmawialiśmy. Potem musiałam iść i zapisywałam mu swój numer, ale nie pamiętam, czy zdążyłam, czy nie. W telefonie był jeden procent. trzynaście Jul dwadzieścia dwadzieścia dwa Jany śniło mi się, że kupuję nową kartę SIM z dobrymi numerami. Po zakupie zobaczyłem inny złoty numer z szóstkami w środku, ale nie miałem wystarczająco dużo pieniędzy, po prostu spojrzałem na ten numer, chciałem go kupić. Co to znaczy? dziesięć Feb dwadzieścia dwadzieścia jeden Nazgul dziś po południu miałem sen, w którym wciąż byliśmy w szkole. Spóźniłem się na lekcję, a mój kolega z klasy i mój ulubieniec w życiu szukał mnie i wysłał S M S A. Zauważyłem, że jego numer telefonu się zmienił. Ale zdałam sobie sprawę, że to on. Znalazłam klasę i weszłam do środka.
Czułam się, jakby łączyła nas niepewna relacja. Ukradkowe spojrzenia na siebie, zazdrość pod prysznicem. Czułam to. Kiedy wybierałam miejsce do siedzenia, zrozumiałam jego życzenie, żebym nie siedziała z chłopakami i znalazłam wolne miejsce z koleżanką. Co to znaczy? szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku witam. Bardzo często zapominam numer mojego cywilnego męża we śnie. W pewnym momencie przypominam sobie o nim i próbuję wybrać numer, ale nie pamiętam, budzę się z niepokojem, proszę o pomoc, dziękuję. sześć. Jan, dwadzieścia osiemnaście Śniło mi się, że spotkałem się z moją byłą, niedawno zastanawiałem się, czy złożyć jej propozycję biznesową, we śnie się nie odezwała, ale potem okazało się, że przed wyjściem zostawiła swój numer telefonu na kartce. Powiedzieć coś, Jung Carl Gustav. Świadomość i nieświadomość. Wydawca, University Book Ast, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. pięćset czterdzieści cztery centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik siedemdziesiąt dziewięć, czternaście, zero zero dwanaście, myślnik trzy, Freud Sigmund. Sleep and Dreams. Wydawca, Olympia Press, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. pięćset czterdzieści cztery centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik piętnaście, zero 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 trzydzieści, myślnik osiem, Chan Teresa. The Newest Dream Book. Dekodowanie i interpretacja dwudziestu tysięcy snów. Wydawca, Ripple Classic, dwa tysiące jedenasty rok. tysiąc dwieście centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik trzysta osiemdziesiąt sześć, zero dwa, dwieście dwadzieścia siedem, myślnik trzy.